Czasami tak się zdarza, że nie mamy pomysłu, jak spędzić wolny dzień, nawet w wakacje. Tymczasem doskonałym rozwiązaniem jest podróż do Pławnej i odwiedzenie Zamku Legend Śląskich.
Mamy sześć legend, które opowiadamy co godzinę dla naszych zwiedzających tutaj w zameczku. Zaczynamy od legendy o rozmowie dwóch dżentelmenów, przechodzimy do legendy, jak duch gór zamienił się w osiołka i wykiwał złego szklarza. Później przechodzimy do legendy z kołem, gdzie też duch gór karze złego woźnicę, który zasługuje na, na karę. Kolejna legenda jest o królowej Jadwidze, która była dobroduszna i ratowała po prostu biedne dzieci ze swojej okolicy. I kończymy na legendzie o rycerzu, który został bez głowy.
Jak każdy zamek, również ten w Pławnej, posiada podzamcze, a na nim wiele się dzieje.
Na dziedzińcu placu zamkowego stworzyliśmy wioskę, gdzie można polepić w glinie, odbić litografię, pobawić się młotkiem z kowalem w kuźni. E, oprócz tego pokręcić się na karuzeli e, zamkowej. Także tutaj oprócz zamkowych tutaj atrakcji mamy jeszcze gród rycerski, który jest jakby częścią zamku, e, Arka Noego. To wszystko jakby jest pod, pod zamek podciągnięte.
Twórcą Zamku Legend Śląskich jest jeleniogórski artysta Dariusz Miliński. No a jak wiadomo, takiemu artyście jak coś wpadnie do głowy, to musi to szybko zrealizować.
To zrobiłem w sumie z jakiejś takiej, nie wiem, durnowactwa, że tu usłyszałem, że jest kawałek ziemi. Stanąłem z lampką wina przy galerii, bo już galerię już tam opanowałem. I tak sobie myślę, kurde, w tym, między tymi drzewami, bo tu kiedyś drzewa rosły takie i tego taki zameczek. Nie wiem po cholerę w ogóle ten zameczek, ale coś mi tak mi się to samo dzieje. Nagle pstryk, narysowałem sobie taki zameczek. Na drugi dzień już go, kurde, tymi łapami ryłem, żeby fundamenty, bo jestem napaleniec. Ja nie jestem taki pan, który chodzi, załatwia dokumenty, by ludzie, nie, nie, ja tego nie podpiszę. To ja se sam to podpiszę, kurde, z jakby, kurczę, z diabłem. I ja to wszystko szybko zacząłem robić i po prostu i później zobaczyłem, że to gada, nie?
Każdą lalkę, każdego bohatera możemy ożywić, pociągając za sznurki. No i warto wiedzieć, że pracowało nad nimi wielu, wielu artystów.
Nie no, sporo, ale to się robiło tak, że tu mechanizmy, tu ktoś rzeźbił jakieś ręce, tutaj dziewczyna szyła u nas, mieszkała, świetna dziewczyna, artystka świetna i szyła te wszystkie ciuszki, są szyte, to nie są ani gdzieś tam przekombinowane, także to jest, to wszystko zabrzmiało jak dzieło sztuki. Poważne zawodowo rzeczy robi się już z ekipą, to się nie robi samemu, że ja siedzę tam i dziubię jakąś głowę, czy o, butaforą, czy oklejam to jakąś plasteliną, bo robię, mam sposoby na takie różne rzeczy, ale to akurat były rzeźbione, nie? Ręce, głowy rzeźbione, mechanizmy robiłem ja, bardzo prymitywne, ale, ale z wdziękiem.
Zamek Legend Śląskich w Pławnej to doskonałe miejsce, żeby odpocząć od pędzącego życia i przenieść się do krainy baśni.